Witam wszystkich, nazywam się dr Grażyna Torbicka. Dziś omówimy kwestię, która nurtuje wielu mężczyzn, ale wstydzą się o nią zapytać. To zmartwienie, które mogło was trapić przez dziesięciolecia. Czy kiedykolwiek w tajemnicy zastanawialiście się, czy kiedykolwiek w życiu będę miał szansę być silny i potężny, czy mogę jeszcze trochę zwiększyć swoją długość? Czy naprawdę jest tak źle w porównaniu z nastolatkiem? Wielu słyszało powiedzenie: im dłuższy, tym silniejszy. To powiedzenie działa jak klątwa, sprawiając, że wielu mężczyzn martwi się od młodości aż po starość. Dziś dr Torbicka, opierając się na dowodach medycznych, dokładnie przeanalizuje ten temat, wyjaśniając, co jest prawdą, a co fałszem. Witam wszystkich. Nazywam się dr Grażyna Torbicka. Dziś omówimy kwestię, która nurtuje wielu mężczyzn, ale wstydzą się o nią zapytać. To zmartwienie, które mogło was trapić przez dziesięciolecia. Czy kiedykolwiek w tajemnicy zastanawialiście się, czy kiedykolwiek w życiu będę miał szansę być silny i potężny? Czy mogę jeszcze trochę zwiększyć swoją długość? Czy naprawdę jest tak źle w porównaniu z nastolatkiem? Wielu słyszało powiedzenie: im dłuższy, tym silniejszy. To powiedzenie działa jak klątwa, sprawiając, że wielu mężczyzn martwi się od młodości aż po starość. Dziś dr Torbicka, opierając się na dowodach medycznych, dokładnie przeanalizuje ten temat, wyjaśniając, co jest prawdą, a co fałszem. Jeśli chodzi o kwestię rozmiaru, czy kiedykolwiek zastanawialiście się, ilu mężczyzn jest z siebie niezadowolonych? Przeprowadzono kiedyś badanie na dużą skalę, w którym zapytano 50 heteroseksualnych mężczyzn. I wiecie co? Ponad połowa, bo 55% mężczyzn było niezadowolonych z wyglądu swoich genitaliów. Ale tu zaczyna się ciekawa część. Badacze zwrócili się z pytaniem do żon lub partnerek tych mężczyzn. Odkryli, że 85% kobiet było bardzo zadowolonych z rozmiaru i wyglądu swoich partnerów. To dziwne. Mężczyźni byli strasznie zmartwieni, ale kobiety trzymające ich za rękę nie widziały problemu. Z drugiej strony, gdy dwoje ludzi jest ze sobą tak długo, wygląd może już nie być w centrum uwagi. Ale największym problemem jest bariera w waszej głowie, prawda? Dlaczego więc istnieje tak duża rozbieżność poznawcza? Głównym powodem jest to, że internet jest dziś tak rozwinięty, że łatwo jest natknąć się na filmy erotyczne, które potocznie nazywamy filmami pornograficznymi. W pogoni za stymulacją wizualną do tych filmów często wybiera się aktorów o ponadprzeciętnych warunkach. Po długim oglądaniu niezwykle obdarzonego głównego bohatera, ludzie błędnie wierzą, że to jest standard normalności, zacierając granice. Wcześniej omawialiśmy, co uważa się za przeciętną długość. Według wszelkich statystyk medycznych średnia długość męskiego członka we wzwodzie na świecie wynosi około 13,2 cm.
Dopóki twoja długość mieści się w rozsądnym zakresie, niezależnie od tego, czy jest dłuższa czy krótsza, jest to normalne. Zatem jak krótki musi być członek, aby w medycynie uznać go za nienormalny? Ogólnym standardem diagnostycznym w medycynie jest to, że jeśli długość po wzwodzie jest mniejsza niż 7,5 cm, diagnozuje się zespół mikropenisa. Stan ten jest w rzeczywistości bardzo rzadki. W Polsce, a nawet na świecie, odsetek ten wynosi mniej niż 0,2%. Zazwyczaj jest spowodowany wrodzonymi wadami, poważnymi zaburzeniami hormonalnymi, przebytymi poważnymi operacjami, skutkami nowotworów itp. Ale dziś chcemy porozmawiać o tym, że większość mężczyzn, których długość mieści się w normalnym zakresie, zawsze czuje, że nie są wystarczająco dobrzy i odczuwa niepokój. Tak więc źródło problemu często nie leży w rozmiarze organu, ale w uczuciach. Wielu mężczyzn ma całkowicie normalny rozmiar, ale odczuwa ból, ponieważ czuje, że nie osiągnęli idealnej długości oczekiwanej przez siebie lub społeczeństwo. Taka sytuacja jest w rzeczywistości przejawem cielesnego zaburzenia dysmorficznego. W medycynie istnieje nawet specjalna nazwa – zaburzenie lękowe związane z rozmiarem prącia. Nie oznacza to, że ci mężczyźni naprawdę mają problem, ale że mają głęboko zakorzenione przekonanie, że ich penis jest za mały, co wywołuje bardzo silne uczucie lęku. Jak poważne jest to zaburzenie lękowe? Definiuje się je jako sytuację, w której pacjent spędza ponad godzinę dziennie, nieustannie myśląc i martwiąc się o rozmiar swojego członka. U niektórych osób objawy mogą być tak poważne, że nie mogą normalnie funkcjonować w codziennym życiu i pracy, co utrudnia pierwsze intymne relacje z partnerką. W cięższych przypadkach mogą nawet wymagać hospitalizacji lub rozwijają się u nich myśli depresyjne. To nie są żarty. To bardzo poważny problem zdrowia psychicznego, który może mieć realny i głęboki wpływ na jakość życia człowieka. Dlatego uważam, że musimy zająć się tym problemem na poważnie. To bardzo ważna część zdrowia mężczyzn. Innym przerażającym aspektem tej kwestii jest to, że gdy jesteś zaniepokojony i szukasz w internecie, jak powiększyć penisa, znajdziesz tysiące wyników wypełnionych wszelkiego rodzaju nieznanymi ludowymi sposobami i maściami bez podstaw medycznych, a nawet nielegalnymi zabiegami. Wiele osób zostało z tego powodu oszukanych. Pieniądze to mały problem, ale najgorsze jest wyjeżdżanie za granicę lub szukanie leczenia u lekarzy bez uprawnień, co może spowodować trwałe uszkodzenia. Drodzy panowie, proszę, nie róbcie tego.
Jeśli naprawdę macie ten problem, pierwszym krokiem jest znalezienie profesjonalnego urologa lub psychologa, który z wami porozmawia. Zanim podzielę się różnymi metodami omawianymi w medycynie, chcę przekazać wam bardzo ważne przypomnienie. Północnoamerykańskie Towarzystwo Medycyny Seksualnej jasno stwierdziło, że o ile u pacjenta nie zostanie zdiagnozowany zespół mikropenisa, większość operacji lub zabiegów obecnie dostępnych na rynku, które rzekomo powiększają długość lub obwód prącia, jest niezalecana i uważa się je za będące wciąż w fazie eksperymentalnej. Tak więc, chociaż wspomnę o kilku metodach, które były omawiane w literaturze medycznej i mają pewne wstępne dane, proszę, zanim rozważycie jakąkolwiek opcję, koniecznie skonsultujcie się z urologiem, który ma głębokie badania w tej dziedzinie. Chcę też ponownie podkreślić, że w naszej klinice nie oferujemy takich zabiegów, ale ponieważ tak wiele osób boryka się z tym problemem, zebrałam kilka istotnych badań. Ogólnie rzecz biorąc, dla osób zaniepokojonych normalnym rozmiarem prącia, opcje leczenia można podzielić na dwie główne kategorie: niechirurgiczne i chirurgiczne. Najpierw spójrzmy na opcje niechirurgiczne. Najważniejsze i to, co osobiście polecam, to poradnictwo psychologiczne. Może to brzmieć bezużytecznie, ale uwierzcie mi, jest bardziej skuteczne niż myślicie. Rozmowa z profesjonalnym psychologiem oraz wypełnienie kilku testów i kwestionariuszy może pomóc Wam bardziej obiektywnie zrozumieć, czym jest normalny rozmiar penisa. Co ważniejsze, może pomóc Wam skutecznie radzić sobie z lękiem i brakiem pewności siebie. Ciekawym badaniem stwierdzono, że zdecydowana większość mężczyzn, którzy skorzystali z poradnictwa psychologicznego i nie poddali się żadnym innym zabiegom powiększania penisa, zgłosiła, że po konsultacji nie chcą już poddawać się żadnym zabiegom chirurgicznym ani niechirurgicznym. Co to oznacza? Pokazuje to, jak wielki jest wpływ psychiki. Oprócz poradnictwa psychologicznego istnieją trzy inne metody leczenia niechirurgicznego. Pierwsza to urządzenie do rozciągania prącia, druga to pompka próżniowa, a trzecia to terapia iniekcyjna prącia. Spośród tych trzech metod tylko jedna ma więcej danych wskazujących, że jest możliwe powiększenie penisa. Urządzenia do wydłużania prącia mają niewielki wpływ na jego długość. Zasada działania tego urządzenia jest bardzo prosta. Metalowy pręt po obu stronach i pierścień mocujący powoli codziennie rozciągają prącie. Jednak zdecydowanie nie jest to proces na 1 czy 2 dni. Wymaga to wytrwałości i determinacji, aby nosić je przez kilka godzin dziennie przez kilka miesięcy, zanim zobaczy się jakikolwiek efekt. Jak więc skuteczne jest to urządzenie? Według badań osoby regularnie je stosujące mogą po kilku miesiącach zwiększyć długość członka o około 2 cm.
Może to brzmieć dobrze, ale zastanówcie się. Musicie spędzać kilka godzin dziennie, robiąc to nieprzerwanie, niczym rehabilitację, a na końcu uzyskujecie tylko tę bardzo małą poprawę. Dodatkowo mogą wystąpić skutki uboczne, takie jak drętwienie i siniaki. Wiele osób nawet spędza mnóstwo czasu, nie widząc żadnego efektu. Jeśli chodzi o dwie pozostałe metody, takie jak pompka próżniowa, która wykorzystuje cylinder do zasysania, a następnie usuwania powietrza, aby członek nabrzmiał krwią, wszystkie obecne badania wykazały, że nie pomaga ona w zwiększeniu długości. Ostatnia metoda, przed którą chcę wszystkich najbardziej ostrzec, to terapia iniekcyjna prącia. Zbyt wiele osób używa do wstrzykiwania różnych dziwnych substancji, takich jak wosk silikonowy, a nawet jakieś nieznane olejki. Wiele z nich doprowadziło do katastrofalnych powikłań. Dlatego muszę stanowczo wszystkim odradzić, bez względu na to, jak bardzo ktoś was namawia, absolutnie nie poddawajcie się żadnej formie wstrzykiwania czegokolwiek w prącie. Porozmawiajmy teraz o operacji. Literatura medyczna omawia wiele różnych procedur chirurgicznych, a jedną z bardziej znanych jest przecięcie więzadła wieszadłowego prącia. Nasz penis jest przymocowany do miednicy za pomocą więzadła. Operacja polega na przecięciu tego więzadła. Teoretycznie niewielka część penisa ukryta w ciele zostanie odsłonięta. Wygląda na to, że stał się dłuższy, jednakże istnieje wiele powikłań tej operacji. Najczęstszym jest to, że podczas wzwodu penis staje się niestabilny z powodu braku podparcia. Kąt wzwodu może opaść, co wpłynie na stosunek seksualny. Oprócz tego istnieje wiele innych, bardziej skomplikowanych operacji, takich jak użycie płatów skórnych z innych części ciała, a nawet chrząstki żebrowej do wydłużania prącia. Ale ogólnie rzecz biorąc, te operacje były w większości nieskuteczne, a zadowolenie pacjentów jest niskie. Omówiliśmy więc różne metody wydłużania i powiększania i dowiedzieliśmy się, że większość z nich ma ograniczoną skuteczność, a nawet jest obarczona ryzykiem. Teraz chciałabym zaprosić wszystkich, aby uwolnili się od mitu, że rozmiar ma znaczenie. Zadajmy sobie bardziej fundamentalne i ważne pytanie, czy większy penis koniecznie oznacza bardziej satysfakcjonujące życie seksualne z partnerką, czy rozmiar penisa jest naprawdę kluczem do zadowolenia waszej żony? Wielu mężczyzn spędza całe życie, dążąc do zwiększenia długości członka, mając ostatecznie nadzieję na zaspokojenie seksualne swojej partnerki, uszczęśliwienie jej i udowodnienie własnych możliwości. To dobry punkt wyjścia, ale wszyscy mogą iść w złym kierunku. Odpowiedź leży w bogactwie badań naukowych i doświadczeniu klinicznym.
Może to zaskoczyć wielu mężczyzn, ale rozmiar penisa ma bardzo mały wpływ na satysfakcję seksualną kobiety. Można nawet powiedzieć, że w ogóle nie jest to główny czynnik. To tak, jakbyście poszli do pięciogwiazdkowej restauracji, czy obchodzi was tylko rozmiar talerza? Nie, obchodzi was, czy jedzenie jest smaczne, czy atmosfera jest dobra i czy obsługa jest uprzejma. To samo dotyczy seksu. Spójrzmy więc na kobiecą anatomię z naukowego punktu widzenia. Najważniejszą strefą erogenną kobiety jest w rzeczywistości łechtaczka. Łechtaczka jest jedynym organem, który istnieje po to, by dostarczać przyjemności. Jest pokryta ponad 8000 zakończeń nerwowych, co jest znacznie większą liczbą niż nerwy w żołędzi prącia. Zdecydowana większość kobiet potrzebuje bezpośredniej lub pośredniej stymulacji łechtaczki, aby osiągnąć orgazm. Łechtaczka znajduje się nad wejściem do pochwy. Podczas stosunku seksualnego, niezależnie od długości penisa, może on w pewnym stopniu na nią oddziaływać, powodując pewne pośrednie tarcie. To również wyjaśnia, dlaczego wiele badań wskazuje, że grubość penisa może być nieco ważniejsza niż długość, jeśli już naprawdę chcemy porównywać. Grubszy penis może bowiem podczas ruchów frykcyjnych bardziej kompleksowo ocierać okolice wejścia do pochwy i podstawę łechtaczki, przez co stymulacja będzie silniejsza. Porozmawiajmy o samej pochwie. Wielu mężczyzn ma błędne przekonanie, że muszą być wystarczająco długie, aby sięgnąć najgłębiej i dostarczyć partnerce niespotykanej przyjemności. To w rzeczywistości duże nieporozumienie. Pochwa kobiety to elastyczny przewód mięśniowy. Jej normalna głębokość wynosi około 7 do 8 cm. Podczas podniecenia seksualnego wydłuża się do około 10 do 12 cm. Ponadto rozmieszczenie nerwów w pochwie jest bardzo nierównomierne. Zdecydowana większość nerwów czuciowych jest skoncentrowana w zewnętrznej 1/3 części, czyli w głównej części przy wejściu do pochwy. Im głębiej w tym obszarze 3-4 cm, tym mniej jest nerwów i tym bardziej stępione staje się odczuwanie dotyku. To nam mówi, że nawet jeśli penis ma tylko przeciętną długość lub jest nawet nieco krótszy od przeciętnej, jest wciąż wystarczający, aby stymulować najbardziej wrażliwy obszar kobiety. Idea sięgania głęboko do szyjki macicy jest nie tylko fizjologicznie bezsensowna, ale czasami może powodować dyskomfort lub ból u kobiety z powodu zderzeń. A co z legendarnym punktem G? Punkt G znajduje się na przedniej ścianie pochwy, około 3 do 5 cm od wejścia do pochwy. Stymulacja tego obszaru faktycznie wywołuje intensywną przyjemność u niektórych kobiet, ale stymulacja punktu G nie zależy od długości, ale od kąta i nacisku. Jest to bardziej kwestia techniki i pozycji i ma niewiele wspólnego z rozmiarem. Skoro już o tym wszystkim mówimy, co tak naprawdę wpływa na satysfakcję seksualną? Zebrałam kilka czynników, które są 100 razy ważniejsze od rozmiaru.
Pierwszym z nich jest więź emocjonalna. Panowie, jesteście ze swoimi partnerkami od dziesięcioleci. Seks nie jest już czystym fizjologicznym impulsem młodości. To bardziej wymiana emocjonalna i sublimacja. Kiedy wasza normalna relacja jest bliska, oparta na zaufaniu i zdolności do wzajemnego zrozumienia i troski, ta miłość naturalnie przeniesie się do łóżka. W codziennym życiu delikatny uścisk, słowo wdzięczności i chęć poświęcenia czasu na wysłuchanie serdecznych słów drugiej osoby to najlepsze afrodyzjaki. Partner, który sprawia, że kobieta czuje się kochana, ceniona i bezpieczna, ma znacznie większe szanse na zapewnienie jej satysfakcji seksualnej niż mężczyzna o imponującym rozmiarze, ale zimny i samolubny. Po drugie, odpowiednia gra wstępna jest tak ważna, a jest to coś, co większość mężczyzn przeocza. Ciało kobiety jest jak garnek zupy, który trzeba powoli podgrzewać. Potrzebuje czasu i cierpliwości, aby się rozgrzać. Pocałunki, pieszczoty, masaż i mówienie czułych słówek są częścią procesu gry wstępnej, nie tylko po to, aby nawilżyć ciało kobiety i przygotować je fizycznie, ale co ważniejsze, aby budować intymność i pożądanie psychologicznie. Wiele razy satysfakcja płynąca z wysokiej jakości gry wstępnej może nawet przewyższyć sam stosunek. Jeśli jesteście gotowi poświęcić 10 minut, 20 minut, a nawet dłużej na odkrywanie ciała partnerki i znajdowanie miejsc, które lubi, gdy są dotykane, przyjemność, którą jej sprawicie, z pewnością nie da się porównać z dodatkowymi 2 czy 3 centymetrami. Po trzecie, umiejętności i koncentracja. Czy jesteś delikatnym i troskliwym kochankiem? Czy spieszysz się w trakcie tylko dla siebie, czy ciągle obserwujesz reakcję partnerki? Czy jesteś gotów próbować różnych pozycji i różnych rytmów? Czy wiesz, jak używać rąk i ust, pieścić inne wrażliwe obszary jej ciała? Mężczyzna, który jest skupiony na uszczęśliwianiu swojej partnerki i ciągle się uczy i komunikuje, jest nieskończenie atrakcyjny. Tego rodzaju troska jest najpotężniejszą zdolnością seksualną. Ostatnim i najważniejszym punktem jest pewność siebie. To wraca do lęku o rozmiar, o którym mówiliśmy na początku. Kiedy umysł mężczyzny jest pełen zmartwień o to, czy jest wystarczająco długi lub wystarczająco twardy, czy dobrze się spisałem, staje się bardzo sztywny i nerwowy. Ten lęk jest zaraźliwy, a partnerka w pełni go odczuwa. Jak seks pełen niepokoju może być dobry? Wręcz przeciwnie, gdy porzucicie obsesję na punkcie rozmiaru, zaakceptujecie siebie z głębi serca i uwierzycie, że macie zdolność przynoszenia szczęścia swojej partnerce, pewność siebie, spokój i koncentracja, które będziecie emanować, natychmiast sprawią, że wasz wskaźnik uroku w łóżku eksploduje.
Wasza pewność siebie sprawi, że partnerka poczuje się zrelaksowana i swobodna, co jest kluczem do rozpoczęcia szczęśliwego życia seksualnego. Podsumowując, zmiany, które możecie wprowadzić w swojej naturalnej długości penisa, są bardzo, bardzo ograniczone. Zamiast marnować czas, pieniądze i energię na te metody powiększania o nieznanych skutkach i wysokim ryzyku, lepiej jest skupić się na tym, co naprawdę ma znaczenie. Dbaniu o związek, nauce komunikacji, wydłużeniu gry wstępnej, doskonaleniu umiejętności i, co najważniejsze, budowaniu pewności siebie. Myślę, że najskuteczniejszym pierwszym krokiem dla wszystkich mężczyzn, którzy borykają się z tym problemem, jest uporanie się z lękiem w sercu z pomocą profesjonalnego psychologa. Gdy przestaniecie martwić się rozmiarem, będziecie mogli prawdziwie cieszyć się seksem i poczuć najgłębszą więź z partnerką. Dziękuję bardzo za uwagę. Wierzę, że temat, który dziś omawiamy, jest problemem wielu mężczyzn, o którym trudno jest mówić innym. Jeśli czujecie, że treść tego wideo naprawdę pomogła Wam rozwiązać niektóre z Waszych wątpliwości, proszę, nie wahajcie się kliknąć lubię to i udostępnić film. Wasze proste udostępnienie może pomóc komuś rozwiązać jego wieloletni problem, sprawić, że przestanie się niepokoić i będzie mógł pewniej budować swoje intymne relacje. Cóż, na dziś to wszystko. Do zobaczenia następnym razem.